Wow, ale fajne niespodzianki. Mój ulubiony kolor to niebieski i dostałam niebieski napój. Ja mam czerwone jedzenie, ale nie chcę jedzenia dla niemowląt. Wow, uwielbiam popcorn, ale jeszcze nigdy nie próbowałam zielonego. Dziewczyny, chcę już zaczynać. Zobaczmy. To chyba napój energetyczny. Wow! Czuję ogromny przypływ energii. Mogę pobiec dookoła świata. O, siłownia. Mogę tu podnieść wszystko. Co tam jeszcze jest? Nie patrz na mnie. Założę się, że mogę cię podnieść. Ho! Na pomoc! O, o rany! Co za dziwny dzień. Dobra, wróciłam, dziewczyny.
Okay.
Teraz twoja kolej. Spróbujmy. Co? Buraki i pomidory? Zmieniłam zdanie. Pomogę ci, Nicole. Otwórz buźkę. Samolocik leci do ciebie. Ała! W ogóle to nie smakuje. Fuj. Dobra, teraz twoja kolej.
Oh.
Chwileczkę. Patrz na moje okulary 3D.
Yes!
Chcesz takie? Dzięki. Teraz możemy oglądać filmy i jeść popcorn. Hej! O, ale jesteś. Popcorn jest zielony, więc jest mój. Zaraz. Co, już się skończył? No dobra, to było fajne. Nicole, co się stało z twoimi ustami i uszami? Co? Ojej, moje usta, moje uszy.
Oh my God!
Wow, to jakieś czary mary.
Oh no!
<laughs> Jakie śmieszne uszy! Dziewczyny, wystarczy. O, nowe rozdanie. Uwielbiam gumę do żucia. Niemożliwe. Cały talerz burgerów. A ja chyba muszę z tym uważać. Chcę być pierwsza. Bardzo chcę spróbować tych czerwonych burgerów. Założę się, że zjem je wszystkie w pół minuty. Tak, to do dzieła. Ale pycha. I ostatni. Hurra! Udało mi się.
Hmm?
O nie, ała. No dobra. Chyba mam tu lizaka.
Oh.
Znalazłam. Mam nadzieję, że będzie pyszny. Wow, jest mega dobry. Mandy, możesz zaczynać ze swoim smakołykiem. Z przyjemnością. Ta guma jest taka słodka. Znam ten smak. Pycha. O, i ten obrazek jest uroczy. Chciałabym spotkać moją miłość. Książę z bajki, witaj. Ej, Lili. Dobra, wyzwanie przyjęte. Zaraz ci pokażę. O, a! Ała! Ups, mała pomyłka. Pomóżmy jej. O, żyje. O rany, co jest nie tak z waszymi nosami? Tak, tak, tak. Wow! Ale super! Ja mam żelki. O, ja mam gumę do żucia.
Wait a second.
Dobra. To kto zaczyna pierwszy? Ja zaczynam. Ej, czekaj. Są czerwone, więc należą do mnie. O rany. Ej, dziewczyny. A to jest niebieskie, więc jest moje. Ojej, zostały mi tylko kuleczki z sokiem. Bingo! Chwileczkę. Wiem, jak mogę się nimi nacieszyć. Wow! Jak fajnie pękają! Smakowało mi.
Okay.
Teraz ty, Nicole. Zobaczmy.
Nice.
Uuu, myślę, że z syropem będą o wiele smaczniejsze. Spróbujmy. Ojej, nie sądziłam, że to będzie takie kwaśne. Mandy, jedz swoje.
Bingo!
Tak, to wygląda jak pasta do zębów. Ha, pora umyć zęby. O, tak.
What?
Co ty robisz? Ups, moje zęby zrobiły się niebieskie. Zaraz, chyba pomyliłam pastę do zębów z gumą. Wow, patrzcie jaki balon. Moja szyja. Co teraz zrobimy? O, zaraz. Mam kinder niespodziankę. Czerwona pizza. Super.
Nie rozumiem. Do czego służy ten przycisk? Wy na razie myślcie, a ja bardzo już chcę spróbować swojego Kindera. Ciekawe, jaka zabawka jest tam w środku. Swoją drogą, niebieska czekolada o smaku jagodowym jest przepyszna. I taka fajna. Ole pycha. O nie! Karaluch! Nie! Ale śmieszne. Cześć wszystkim! Jak leci? O nie!
Bingo.
Chwileczkę. Ojej! Co się stało? Karaluch! W kuchni! Już lecę! Babciu, ratuj nas! Tak, jeden kopeć wystarczy. Ha! Uciekaj! O, dzięki, babciu. Do zobaczenia później.
Goodbye.
Pa.
Yes!
Mam do zjedzenia pizzę i mam na to świetny pomysł.
Bingo.
Co jeśli zrobimy jeden wielki kawałek z kilku warstw?
Wow!
Myślicie, że tak będzie smakować lepiej? Wspaniała! Wow, nieźle!
Come on!
Cóż, zobaczmy. Teraz moja kolej. Ten przycisk jest dziwny. Dzień dobry. To ty nacisnęłaś przycisk? Mam dla ciebie niespodziankę. Super wyjątkowe lody. Uważaj, to lody z tajemnicą. Co? Co masz na myśli? To trochę straszne. O! <laughs> Szkoda, że nie widzisz swojej twarzy. Wyglądasz tak śmiesznie. To jest ekstra. Lody są takie kwaśne. A teraz świecą mi się ręce. Wow, jak jasno. Co to jest?
Oh my God!
Chyba mam teraz supermoce.
What? Oh.
Dziewczyny, a wy?
Wait a second.
3, 2, 1 i... 3, 2, 1.
Nope.
Hej! O! To ciekawe. Pierścionek. Mam arbuza. Juhu! Zobaczmy.
Hey.
To będzie pierwszy. Kamień, papier, nożyce.
Oh. Yes!
O tak, jestem pierwsza.
Tak, dostałam lizaka w kształcie pierścionka. Jest taki ładny. Super! Super! <laughs> Haha! Że co? Odczep się. Tak, spróbujmy. Jest taki słodki. Jest po prostu niesamowity. I jednocześnie słodki i kwaśny. Teraz moja kolej. Będę wcinać moją arbuzową galaretkę. Wygląda mega fajnie. Jestem taka podekscytowana. Szczęściara z ciebie. Ale nasion to nie będę jadła. Ej, Nicole! Uważaj! Ojej, przepraszam. Lili, masz swoje jedzenie. Racja. Zobaczmy. To jakieś wyjątkowe chipsy. Mam nadzieję, że są dobre. Niezłe. Zaraz. O Boże! Pomocy! Spokojnie, mam odkurzacz. Hurra! Przybij piątkę! Jesteśmy super! Co za ulga! Czekajcie, jesteśmy całe kolorowe! Ale super! O tak!
No witam, dziewczynki. Zaraz będzie niezła zabawa. Bierzecie udział w challenge'u 1000 tajemniczych przycisków. Wednesday, zaczynaj. Wolałabym zostać wsadzona na krzesło elektryczne. Nacisnęłam. Sprawdźmy, co wypadnie naszej ponurej Wednesday. Całe wiadro tęczowych robaczków. Mam nadzieję, że ci się spodoba. Co to jest? Tęczowe robaki? Szkoda, że nie dali prawdziwych. Ale na pewno te smakują lepiej niż prawdziwe. Jak na razie jestem zadowolona. Pani dyrektor, proszę mi to wrzucić prosto do ust. To jest takie smaczne, że aż chce mi się tańczyć. Wow! Wednesday ma żelkowe robaczki. Ja też chcę coś pysznego. Na przykład tęczowe misie. Zobaczmy, co da nam maszyna. I to będą robaki. Ale niestety tym razem prawdziwe. Nie denerwujmy od razu małej Enid. Niech to będzie dla niej niespodzianką. Wyglądają okropnie. Żelki, czekam! O nie! Co to jest? Chwileczkę, Enid, to jeszcze nie wszystko. Aż boję się otworzyć oczy.
Co? Prawdziwe robale! Naprawdę? O, Enid dostała żywe robaki. Szczęściara. Wednesday, twoja kolej na naciśnięcie przycisku. A już myślałam, że skończyłyśmy. W porządku, niech będzie ten. I co dostaniesz tym razem? Czarny slime, wspaniale. Jestem pewna, że Wednesday się spodoba. Uwielbia wszystko, co czarne. Wednesday, oto twoja niespodzianka. Co to jest? Dziwnie spływa mi na głowę. O nie, to jakaś czarna flegma. Kiedy to się zatrzyma? No to już wszystko. A ja myślałam, że ci się spodoba. W sumie naprawdę mi się podoba. O rany! Wednesday ma w pudle coś paskudnego. Bu! Ojej, boję się! Enid, naciskaj na guzik albo wezwę rodziców do szkoły. Dobrze, już naciskam. Proszę o jakieś pluszaki. Wow, to Skittlesy! Trafiłaś w dziesiątkę. Ogromna paczka Skittlesów leci do ciebie. Łap. Mam nadzieję, że to nie jest jakieś paskudztwo. Wow, to Skittlesy! Super, moje ulubione cukierki. Uwielbiam je. Zaraz zjem je wszystkie. Podoba mi się taka kara. Enid, przestań śmiecić. Mam więcej szczęścia niż Wednesday. Czym się tak ekscytujesz? Skittlesami? Wielka mi rzecz. Wednesday, naciskaj. Już, już naciskam. Niech ten czarny guzik przyniesie mi coś fajnego. Sprawdźmy. O, to wazon tęczowego brokatu. Świetny wybór. Mam nadzieję, że jej się spodoba. No i co tym razem? O nie. To rzecz, której nienawidzę najbardziej. Brokat, w dodatku tęczowy. Wszystko się do mnie przykleiło. Wow, Wednesday, jesteś taka słodka. To mój najgorszy koszmar. Wyglądam paskudnie. Błyszczysz się jak choinka. Co ty powiedziałaś? Kiedy stąd wyjdziemy, to mnie popamiętasz. Enid, widzę, że się świetnie bawisz, ale nowy przycisk czeka. No to niech będzie ten. Chciałabym, żeby to było coś dobrego. I Enid znowu ma szczęście. To ciasteczka Oreo. Wspaniale. Sama je uwielbiam, więc muszę spróbować. Wspaniałe. Enid, proponuję ci otworzyć szeroko usta. Ojej, to boli! Czy to kamienie?
Wow, to moje ulubione ciasteczka Oreo. Są takie super. Mam nadzieję, że mój taniec przyniesie mi szczęście. Co? Taniec na szczęście? Zatańczę z tobą. Ojej, niechcący nacisnęłam przycisk. Nie chciałam. Enid, spodobało ci się i nacisnęłaś kolejny guzik? Co będzie tym razem? Znowu masz farta. Pyszniutkie, słodkie syropy. Częstuj się. Ojej, co to takiego? Pyszne. Skoro ci smakuje, to wlewam wszystkie. Ojej, nie no, to za dużo. Moja fryzura. I mój piękny tęczowy strój. Chociaż czemu ja się denerwuję? Przecież to jest takie dobre. Pyszniutkie syropy. Miło mi to słyszeć, baw się dobrze. Wednesday, pamiętasz o nas? Naciśnij przycisk. Jak można zapomnieć, kiedy Enid radośnie krzyczy za ścianą? Niech będzie ten guzik. Ojej, to małe myszki. Nie lubię ich. Chociaż pewnie Wednesday się spodobają. Cała klatka myszy. Okropność. Nie podobacie mi się. Lecicie do Wednesday. Myszki? Co za szczęście. Niam, niam, niam. To obrzydliwe. Jedyną obrzydliwą rzeczą jest twój tęczowy sweter. A to są super myszki. Tą nazwę Jerry. Jak możesz je głaskać? Fu! Wednesday, naciskaj kolejny guzik. Niech będzie ten. Jest najczarniejszy. Znakomity wybór. Co to będzie? Butelka Coca-Coli. Tylko spójrzcie, jaka jest ogromna. Mam nadzieję, że Wednesday będzie zachwycona. Chociaż nigdy nie można odgadnąć jej emocji. Co to ma być? Tylko powodzi mi tu brakowało. Zakręćcie to natychmiast. O, jestem taka zła. Wednesday, jesteś taka zabawna. Pożałujecie tego. Wednesday, uspokój się. Kola się skończyła. Lecimy do Enid. Enid, czekam. Naciskaj guzik. Już? No dobrze. Mam przeczucie, że ten przycisk będzie szczęśliwy. Zaraz się tego dowiemy. O, tęczowe piórka. To takie słodkie. Enid zaraz stanie się tęczowym pisklakiem. Nadchodzą pióra. Proszę bardzo, kochanie. Co to jest? Pióra? Chce mi się od nich kichać.
Ile ich tam jest? Zaraz mnie całą oblepią. To mnie łaskocze. A psik! Chyba mam alergię na pióra. No i po wszystkim myślę, że było wesoło. Ostatnie piórko, ty nasz kurczaczku. Enid, wyglądasz raczej jak oskubany kurczak. Chyba ze 100 lat będę to z siebie ściągać. Ale rzeczywiście wyglądam śmiesznie. Wiecie co? Chcę coś jeszcze. Nacisnę ten guzik. O, Enid chce kolejną niespodziankę. Sprawdźmy. O matko, to karaluchy! Co za ohyda. Cały wazon karaluchów. Enid, twoje szczęście najwyraźniej się zakończyło. Dobrze, po prostu je wsypię. To jest na pewno coś smacznego. O nie! To obrzydliwe! Karaluchy? Nienawidzę karaluchów. Boję się ich. Są wszędzie. Sprawiedliwości stało się zadość. Mówiąc o sprawiedliwości, Wednesday, czas naciskać guzik. Co? Już? Dobrze, niech będzie ten, wszystko mi jedno. Zobaczmy, co wylosowałaś. O, pyszniutkie pączki. Ja cieszyłabym się z takiej niespodzianki. Tylko spójrzcie, jak one cudownie wyglądają. Dobrze, to wysypuję. Co to ma być? Pączki? Lubię pączki, ale nie w takim okropnym różowym kolorze. Smacznego, moja droga. Są naprawdę dobre. Głupie pióra. Co? Wednesday je pyszne różowe pączki. Daj mi troszkę. Nie ma mowy. Co za chciwuska. Enid, idę do ciebie. Lepiej naciśnij przycisk. No dalej. Naciskaj. Świetnie. Co nam pokaże maszyna? To tęczowy popyt. Super. Ojej, jakie ciężkie. Dobrze, czego tam uczył mnie mój mistrz karate? A ja! Ojej, to 100 tęczowych popitów? Super! W końcu jakaś rozrywka w tej klatce. Uwielbiam tę zabawkę. No to chyba wszystko. Nie mam więcej popytów. Ale super! Właśnie tego mi brakowało po tych wszystkich karaluchach, robakach i piórach. Wednesday, jestem tutaj, naciskaj przycisk. Wybieram ten. I Wednesday dostaje.
Czarne jajka. Chwileczkę. Oto i one, koszyk pełen czarnych jajek. Wednesday, jesteś gotowa? Jestem gotowa już na wszystko. Co to jest? Czarne jajka? Wyglądają elegancko, tylko nie podoba mi się, że są na mnie. To było całkiem zabawne. Mam dosyć, nigdy więcej nie zrobię psikusa Enid. Wednesday, wyglądasz tak zabawnie. Enid, przestań się śmiać, uderz w przycisk. Bardzo chętnie, wybieram ten. Sprawdźmy, co wylosowałaś. Kluczyk, to znaczy, że jesteś wolna. Gratuluję. Wygrałaś challenge, zabieraj i spadaj stąd. Ale fajnie, no w końcu. No kluczyku, wypuszczaj mnie stąd. Hurra! Do widzenia, lecę się umyć. Enid, chwileczkę. A co ze mną? Moja droga Wednesday, a ty jeszcze sobie tutaj posiedzisz.